Ogółem powiem tak, ludzie o słabych nerwach lepiej niech tego nie oglądają. No hejka, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj zaczynam nietypowo, bo z łazienki i mam tu mojego śmieszka. Zaczynam nietypowo, ponieważ to będzie taki film, chyba to będzie taki vlog głównie włosowy. Chodzi o moje włosy oczywiście, no o co, o, co, o czym innym mogłabym w tej łazience mówić, tak? I już wam tłumaczę, bo zainspirowała mnie do tego filmu koleżanka, to znaczy rozmawiałyśmy przez telefon dosyć długo na temat włosów. Koleżanka ścięła bardzo dużo włosów. Powiedziała mi, jakie miała z nimi problemy. Mam z włosami takie same problemy jak ona, czyli że moje włosy wszędzie leżą. Ostatnio fenomen. Widziałam mój włos wiszący w lodówce, widziałam włos wiszący przy pampersach. Na ziemi to już nie wspomnę, ile tych moich włosów jest. Mamy odkurzacz automatyczny jeżdżący. Tam trzeba regularnie czyścić te szczotki. Tam jest tyle moich włosów, że ja po prostu jak biorę tą szczotkę, to nożyczki przecinam, bo tego się nie da wyciągnąć. To tam są kłębki włosów. Wiecie, o co chodzi? Już wam tłumaczę. Bo ja ogółem mam długie włosy, dlatego że raz zawsze marzyłam o nich, chciałam, a poza tym też wiedziałam, że ja chcę kiedyś włosy obciąć jakby w większej ilości i dać je na fundację. Żeby dać na fundację, z tego co czytałam, trzydzieści pięć centymetrów jest potrzebnych. Widzicie? Tutaj mam odtąd dotąd trzydzieści pięć centymetrów. Przykładam tutaj do końcówek. Widzicie, ile to jest trzydzieści pięć centymetrów? Czy wy to widzicie? To jest trzydzieści pięć centymetrów. Nie, nie zrobię tego. Ja myślałam, że jak obetnę te trzydzieści pięć centymetrów, to będę miała włosy tak mniej więcej o takie. Takie, żeby, wiecie, dotykały ramiona tak centymetr, dwa centymetry poniżej ramion. Taką długość mogłabym, o taką, taką mogłabym oddać. A ile tutaj mamy centymetrów? Już sprawdzam. Tutaj jest trzydzieści centymetrów. I to jest za mało, tak? trzydzieści centymetrów to jest za mało, trzeba mieć trzydzieści pięć. I chodzi też ogółem o to, że ja bym chciała te włosy oddać w najlepszym stanie, jakim się da. A kiedy zrobię sobie ten kucyk, to im niżej, to tym bardziej jest cienki. Co prawda te ostatnie piętnaście centymetrów to już jest tej samej jakby objętości. Nie podoba mi się to, te końcówki wyglądają średnio. W ogóle grzeję sobie tutaj prostownicę. Chcę sobie te włosy wyprostować i zobaczyć, jak te końcówki faktycznie wyglądają. Ogółem plan jest dzisiaj taki, żeby obciąć dziesięć centymetrów. Może osiem, okej, kompromis osiem, bo może dziesięć nie przeżyję. Jeszcze wam pokażę, ile to jest. Bo sama, sama też, to jest, ten film, to jest też trochę taka moja <laughs> terapia. Właśnie odbywam terapię publiczną <laughs> razem z wami. dziesięć centymetrów. Kurczę, to wcale nie jest jakoś dużo. To jest dziesięć centymetrów. Może te włosy byłyby lepsze, bo wydaje mi się, że te, mam, że te włosy mam jakby trochę za długie na taki stan. Jak one byłyby gęste, no to spoko. Włosy gdzieś dotąd są naprawdę gęste. Później to już są takie piórka. I dobra, nie będę dłużej gadać, bo mogłabym gadać i gadać i gadać. Wyprostuję te włosy i zobaczymy, jak te końcówki wyglądają.
Właśnie jestem po wyprostowaniu. W ogóle w tle pewnie słyszycie muzyczkę od mojego dzidziusia, ale on tutaj po prostu jest i się delektuje taką muzyką klasyczną, więc musicie się z tym pogodzić. Ogółem jak włosy są wyprostowane, to wiecie, że wyglądają bardzo dobrze. Plan jest taki, żeby... Boże święty. Kurde, no zobaczcie sobie. Widzicie, jakie to są piękne, długie włosy? No jak ja mam je obciąć? I tak sobie myślę, wiecie, wiele razy ja po prostu katuję się, jakby przez to, że podjęłam decyzję, że chcę te włosy... Kotusiu, wszystko dobrze? Chcę te włosy obciąć i dać dla potrzebujących na perukę. Jakby ja się codziennie tym katuję, że te włosy muszą być piękne, bo ja muszę je oddać i jakby hoduję je dla kogoś, tak? To jest szczytny cel, ale w... ciągle chcę, żeby one były w idealnym stanie i wiecie, jak mnie oglądacie na bieżąco, to to się już ciągnie może, nie wiem, z półtora roku, odkąd wiedziałam, że tak, tak, te włosy oddaję. I jakby przez to nie cieszę się tym, jakie te włosy są. Normalnie jakbym takiej decyzji nie podjęła, to po prostu bym wzięła dzisiaj i ciachnęła bez problemu dziesięć centymetrów, a tak no to będę to przeżywać teraz przez najbliższe jeszcze pół godziny na moje siły. Ogółem dobrze by było, jakbym podcięła znowu powiedzmy pięć centymetrów. Ile to jest? Momencik, muszę sobie tutaj miareczkę wyciągnąć. O, tutaj mamy siedem centymetrów. No to jakbym te siedem podcięła, to byłoby całkiem spoko. Jeszcze sobie tak popatrzę na te końcóweczki. One już są w dużo lepszym stanie niż e, jakieś rok temu, dwa lata temu. Pamiętacie te filmy, gdzie pokazywałam wam, e, jak wygląda mój kucyk. Czy ja mam to dzisiaj zrobić? Jezus, nie wiem, naprawdę. Takie ładne włosy, ale jak są wyprostowane, to są ładne, tak? A jak nie są wyprostowane, to już nie są takie ładne. To też widać na tych końcach. Prześwity takie widać. Wiecie co, może zrobimy tak, że może się jutro spotkamy tutaj? Jezus, Boże, przepraszam was! Nie no, denerwuje mnie, że takie są. Może te pięć centymetrów obciąć albo nie obciąć? O, to jest pytanie. Jak patrzę na siebie do lustra, to tak sobie myślę, po co mi takie długie włosy? Ale z drugiej strony sobie myślę, gdyby te włosy były tutaj tak gęste jak tutaj, to bym się cieszyła, że mam takie włosy. Natomiast nie są. No i tak sobie myślę, że tutaj jest ich tak mało. W ogóle mnie jakby nie uszczęśliwiają. Jak ktoś ma długie włosy, to wie, o czym mówię. Jak ktoś nie czuje, nie wiem, czaczy w związku z tymi włosami, no to zaraz wyłączy ten film, albo już pewnie dawno takich osób nie ma z nami.
I pewnie sobie ktoś myśli, Boże, ale ma problem, obcięłaby i problem z głowy, ale... Problem z głowy. Obcięłaby i problem z głowy. Czyli jak obetnę, to nie będę miała tego problemu. Może jak te nożyczki tu przyniosę, to będzie łatwiej. Jestem prawie gotowa. I zastanawiam się, czy ja to robię na potrzeby wyświetleń? Chyba nie. Na pewno nie. Bo myślę, że po tym filmie to połowa ludzi przestanie mi subskrybować. Plan jest taki. Mam tutaj siedem centymetrów. To jest siedem centymetrów. Jeszcze sobie tak spojrzę. Jest to wszystko tutaj dobrze. <laughs> No ja nie to zrobię tak. Tak, tak, tak. To jest dla mnie poważna decyzja, bo jak ja to obetnę, to tego nie będzie, ale z drugiej strony myślę sobie, to są tylko włosy. Sylwia, to są tylko włosy. To są tylko włosy. Powinnam te włosy obciąć o tutaj, tak? Bo po co mi takie coś? Ale żeby znieść to psychicznie, ja je obetnę tutaj. Jezus. Tniemy, dobra. O matko, ja cię kręcę. Muszę to zrobić inaczej. Boże, to jest tak grube. Ja to krzywo robię, nie! Już wiem, że jak będę obcinać tych włosów więcej, to nie zrobię tego w taki sposób. Oh my god. Widzicie to? Jakie tutaj się piętra porobiły? To nie jest dobry sposób obcinania włosów. Ale to tutaj jest źle obcięte, dramat. Widzicie to teraz? Co się zrobiło? Taki e, łuczek się zrobił, że tutaj po lewej i po prawej są dłuższe. Włosy dzielę na pół. Widzicie to? Jaki łuk tu idzie? Ja muszę zrobić o tak chyba. Jezus, te włosy naprawdę chyba dużo lepiej teraz wyglądają. Ojej! Ojejku! Czuję się, jakbym wyszła od fryzjera. Ej! <laughs> Jeszcze sobie tutaj wezmę. Mam takie serum nabłyszczające. Um, coś takiego z Ziai. To w jakimś tam zestawie było. Robię tak. I jeszcze na te końcóweczki tutaj. Ale wow, mega to uczucie. Ja chyba obcinałam włosy z dwa trzy tygodnie temu o dwa centymetry. A teraz ile obcięłam? <laughs> Fajne jest to, że mam to i mogę sobie to zmierzyć. Jezus, to jest siedem centymetrów, a miało być sześć. Jejku, czuję się, jakbym naprawdę wyszła od fryzjera. Boże, jakie to jest miłe uczucie. Spoko wyszło, no nie? <laughs> Takie ujęcia to ja lubię. Teraz się przynajmniej mieszczą w kadrze. Spoko, myślę, że fajnie. Widzicie to, jaki kucyk fajny? Jak zrobię tak? Uhuhu.
Ja nie wiem, czy ja będę zdolna do tego, żeby sobie obciąć te trzydzieści pięć centymetrów kiedyś. No musiałaby mi te włosy urosnąć jeszcze tak z dwadzieścia centymetrów. O dotąd, ale fajnie. Cieszę się, że to zrobiłam. To widać, tak, że te włosy są takie świeżo obcięte. Wow, mega. Naprawdę. Jak one są w ogóle wyprostowane prostownicą i troszeczkę tutaj tego serum dałam, że się błyszczą. To wygląda super, a keratyny nie robiłam od ho, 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 dwa lata. Okej, także moi kochani, mam nadzieję, że wytrwaliście ze mną do samego końca. Możecie w komentarzach napisać, czy mnie dalej lubicie, czy już mnie nie lubicie. No jestem tego ciekawa, jaka, jaki będzie wasz odbiór tego filmu. Ten film pojawi się tuż przed Wigilią, dlatego postanowiłam, <laughs> że jeszcze tak na koniec powiem wam, kochani, wesołych świąt, przy okazji szczęśliwego nowego roku, ale przede wszystkim życzę wam, ja mam taką zasadę, że życzę głównie tylko jednego. Życzę wam zdrowia, bo zdrowie w życiu jest najważniejsze. Jeżeli jest zdrowie, to możecie zrobić wszystko. Możecie naprawdę spełniać marzenia, być szczęśliwi, radośni. Musi być tylko zdrowie i tego wam życzę, żebyście byli zdrowi, szczególnie w tych obecnych czasach, więc standardowo łapki w górę i zachęcam do subskrybowania, żebyście byli na bieżąco i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!